Szanowni Państwo, spotykamy się w miejscu symbolicznym i też z osobą symboliczną. Spotykamy się pod pomnikiem pana generała Andersa, który był symbolem niezłomności i symbolem wierności przysiędze złożonej Rzeczypospolitej. Pan generał Anders wyprowadził ponad sto tysięcy i cywili, i żołnierzy, ratując ich życie z, z terytorium sowieckiej Rosji, a potem dał im możliwość walki u boku sprzymierzonych o wolność Polski i całej Europy. Dzisiaj chcemy podzielić się paroma refleksjami na temat sensu patriotyzmu i sensu wychowania w duchu przywiązania do wartości narodowych. Jak Państwo wiecie, jestem kandydatem obozu Zjednoczonej Prawicy na ministra obrony narodowej i chcę bardzo mocno podkreślić, że armia to nie jest tylko najnowocześniejszy nawet sprzęt. Armia to przede wszystkim ludzie i to nie tylko żołnierze. Jednym z zamiarów obozu Zjednoczonej Prawicy i Prawa i Sprawiedliwości jest stworzenie oddziałów obrony terytorialnej. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że niedawno na Azorach w dzielnicy Krakowa przeprowadzono rodzaj sondażu, kogo uczcić na muralach. Decydowali o tym młodzi ludzie, młode dziewczęta, młodzi chłopcy, często w koszulkach z symbolem Polski Walczącej. Ich decyzja brzmiała: uczcijmy żołnierzy wyklętych. Chcę powiedzieć, że Polska będzie bezpieczna wtedy, kiedy będziemy mieli takich ludzi jak te młode dziewczęta, ci młodzi chłopcy, bo bezpieczeństwo zależy nie tylko od techniki, nie tylko od wyposażenia w najnowocześniejsze nawet karabiny, armaty czy samoloty. O bezpieczeństwie Polski decyduje duch wspólnoty. I naszym celem, jeżeli dojdziemy do władzy, będzie dopełnienie z jednej strony profesjonalnej, silnej armii, a z drugiej strony rzesz patriotów, którzy będą ożywieni świadectwem takich bohaterów jak pan generał Anders.